I być może to już jest ostatnie tak wielkie spotkanie wokół papieża świętego już dzisiaj Jana Pawła drugiego tutaj w Watykanie.
Wśród gości delegacji z całego świata są również przedstawiciele środowisk żydowskich.
Rimaniamo alcuni istanti in silenzio orante.
Bardzo pięknie o kanonizacji Jana Pawła drugiego i Jana dwudziestego trzeciego mówił Elio Toaff, prawie stuletni rabin emeryt Rzymu.
So we keep prayerful silence for some brief moments. Guardemos silencio por unos instantes y permanezcamos en oración.
W judaizmie, przypomnę, nie ma świętych w takim sensie jak w Kościele katolickim, ale są sprawiedliwi.
Ed ora rivolgiamo in preghiera alla Vergine Maria, che San Giovanni ventitreesimo e San Giovanni Paolo secondo hanno amato come suoi veri figli.
A teraz zwróćmy się w modlitwie do Maryi Dziewicy, którą święci Jan dwudziesty trzeci i Jan Paweł drugi kochali jak prawdziwi synowie.
Jak co niedzielę, jak w każdą niedzielę okresu wielkanocnego odśpiewana zostanie modlitwa Regina Coeli. Królowo Nieba, wesel się, Alleluja, bo ten, któregoś nosiła, Alleluja, zmartwychwstał, jak zapowiedział, Alleluja, módl się za nami do Boga, Alleluja. Powoli dobiega końca ta bezprecedensowa liturgia sprawowana przez papieża Franciszka przy obecności papieża emeryta Benedykta, podczas której zostało kanonizowanych dwóch ich poprzedników, Jan dwudziesty trzeci i Jan Paweł drugi.
Oremus. Deus, qui per resurrectionem Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, mundi laetificare dignatus est, et per inter eius benedictiam Virginem Mariam, perpetua capiamus gaudia per Christum Dominum nostrum.
Módlmy się. Boże, któryś raczył uweselić świat przez zmartwychwstanie Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, daj prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę, Maryję Pannę, dostąpili radości życia wiecznego.
Patris et Filius et Spiritus Sanctus.
Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine,
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
requiescant in pace.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Dominus vobiscum,
Błogosławieństwo końcowe.
in nomen Domini
Pan z wami i z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki.
Adiutorium nostrum in nomine Domini,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus.
Setki tysięcy wiernych zgromadzonych nie tylko na placu Świętego Piotra, ale również na wielu placach Rzymu z radością wita nowych świętych Kościoła, którym cześć będzie oddawana w całym Kościele Powszechnym Jana dwudziestego trzeciego i Jana Pawła drugiego. A teraz obecny papież Franciszek i papież Benedykt, papież emeryt, mają czas na chwilę rozmowy. Do końca nie było wiadomo, czy papież Benedykt będzie na tej dzisiejszej uroczystości. Pojawia się niezwykle rzadko, ustępując naturalnie miejsca temu, który dziś jest głową Kościoła, papieżowi Franciszkowi, ale jednak nie oparł się temu, by być podczas tych uroczystości kanonizacyjnych obu papieży, obu wielkich papieży, a szczególnie papieża Jana Pawła drugiego, z którym przez ponad dwadzieścia lat bardzo blisko współpracował tutaj w Watykanie.
W orędziu do rodaków Jana Pawła drugiego papież Franciszek Powiedział: mam nadzieję, że kanonizacja Jana Pawła drugiego, a także papieża Jana dwudziestego trzeciego będzie stanowiła nowy impuls do codziennej i wytrwałej pracy Kościoła w waszej ojczyźnie. Cieszę się, że jeśli Bóg pozwoli, za dwa lata, dodał Franciszek, odwiedzę po raz pierwszy wasz kraj z okazji Światowego Dnia Młodzieży dwa tysiące szesnaście. Podzielamy tę nadzieję Franciszka i chcemy zrobić wszystko, aby się ziściła, i oczekujemy na niego w Polsce za dwa lata.
Zakończyła się msza święta kanonizacyjna, ale rozpoczyna się wielkie dziękczynienie za akt kanonizacji obu papieży. Polacy będą jutro dziękować na placu Świętego Piotra za kanonizację Jana Pawła drugiego podczas mszy świętej sprawowanej tutaj o godzinie dziesiątej, której będzie przewodniczył kardynał Angelo Comastri, arcyprezbiter Bazyliki Świętego Piotra. Będzie oczywiście też obecny między innymi arcybiskup krakowski, kardynał Stanisław Dziwisz, najbliższy współpracownik najpierw kardynała Wojtyły, a później papieża Jana Pawła drugiego przez wiele, wiele lat. Na tej jutrzejszej uroczystości w Rzymie zatrzyma się bardzo wielu pielgrzymów. Z całą pewnością szczelnie wypełnią oni cały plac Świętego Piotra, aby dziękować za ten dzisiejszy akt kanonizacyjny papieża Polaka i papieża Włocha, twórcy Soboru Watykańskiego drugiego. Komentując to dzisiejsze wydarzenie, jeden z bliskich współpracowników Jana Pawła drugiego, kardynał Paul Poupard, były przewodniczący Papieskiej Rady do Spraw Kultury, powiedział, że w jakiś sposób kanonizacja obu tych papieży jest również kanonizacją Soboru Watykańskiego drugiego, oczywiście mówiąc w cudzysłowie te słowa, te słowa i ten zwrot używając kanonizacja w stosunku do Soboru, bo rzeczywiście to było wydarzenie, które głęboko naznaczyło współczesne oblicze Kościoła. A widzimy do Ojca Świętego Franciszka teraz podszedł prezydent Włoch Giorgio Napolitano, który reprezentuje naród, z którego wyszedł wielki święty papież Jan dwudziesty trzeci. I teraz powitanie kolejne, bo wczoraj już miał papież Franciszek okazję spotkać się z polskim prezydentem i jego małżonką.
Dzisiaj ogłoszeni nowi święci, Jan Paweł drugi, Jan dwudziesty trzeci, za życia sami sporo mówili o świętości. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym w Rzeszowie Jan Paweł drugi tak mówił: Święci stanowią żywy argument na rzecz tej drogi, która wiedzie do Królestwa Niebieskiego. Są to ludzie tacy jak każdy z nas, którzy tą drogą szli w ciągu swego ziemskiego życia i którzy doszli. Można by powiedzieć, a skoro doszli, to chcą być z nami, z nami, którzy jeszcze w drodze. Chcą być z nami solidarni i wstawiają się za nami u Boga. Nie stają się przez to jakimiś półbogami. Wszystko odnosimy do Boga. Świętość jest darem Boga. Tylko Bóg jest święty. Ale Bogu podoba się, byśmy zwracali się do Niego nie tylko sami, ale we wspólnocie. Byśmy prosili innych o modlitwę za nas. Tak jak możemy prosić o modlitwę za nas naszych żyjących rodziców, tak możemy tym bardziej prosić tych, którzy są już w niebie, Jana Pawła drugiego i Jana dwudziestego trzeciego.
Papież Jan dwudziesty trzeci, który zwołał Sobór Watykański drugi, i papież Jan Paweł drugi, który realizował idee soborowe przez swój długi dwudziestosiedmioletni pontyfikat, z całą pewnością wpisali się również w najnowsze dzieje świata. Jan dwudziesty trzeci, zwołując sobór, powiedział krótko: oczekuję od niego świeżego powietrza dla Kościoła, bo trzeba strząsnąć imperialny kurz, który nawarstwił się na tronie świętego Piotra od czasów Konstantyna. Ta linia Jana dwudziestego trzeciego jest dalej kontynuowana, była kontynuowana przez kolejnych papieży, przez Jana Pawła drugiego w sposób tak wyraźny, a teraz tę samą linię przecież podjął obecny Ojciec Święty Franciszek.
Pamiętamy, kiedy zmarł Jan Paweł drugi, zakrzyknięto Santo subito, święty natychmiast. Ale podobnie było też z Janem dwudziestym trzecim, kiedy zmarł w trakcie Soboru Watykańskiego drugiego, Wielu biskupów zebranych na soborze chciało go ogłosić świętym przez aklamację. Jednak Paweł szósty zdecydował, że podjęta zostanie normalna procedura. Również w przypadku Jana Pawła drugiego taką decyzję podjął następca, papież Benedykt szesnasty. To subito, natychmiast, może nie było takie subito, ale przecież musimy uświadomić sobie, że jak na procesy kanonizacyjne, to ta kanonizacja nastąpiła bardzo szybko i Panu Bogu i papieżom za to dziękujemy.
Tutaj na placu. Na placu Świętego Piotra w dzisiejszej uroczystości oczywiście nie mogło zabraknąć kardynała Stanisława Dziwisza, ale obecna jest znaczna część, większa część naszego episkopatu. Niestety nie mógł przyjmie, przybyć na nie sekretarz papieża Jana dwudziestego trzeciego, którego papież Franciszek podczas ostatniego konsystorza mianował również kardynałem. To on powiedział: pragnąłbym, żeby uroczystości kanonizacyjne służyły nie tylko oddaniu hołdu dwóm papieżom, którzy już są otoczeni chwałą w niebie, ale by przyczyniły się, uczyniły również narody mądrymi, wielkodusznymi i otwartymi. Tak więc ta dzisiejsza kanonizacja jest wielkim dniem dla Włochów, którzy jutro będą dziękować także za kanonizację Jana dwudziestego trzeciego, szczególnie w Bergamo, jego rodzinnej diecezji, ale bez wątpienia także dla Polaków. Papież Franciszek wita poszczególne delegacje rządowe, głowy państw również przybyłe na tę dzisiejszą uroczystość do Watykanu. A my żegnamy się już z Państwem z placu Świętego Piotra w Watykanie. Żegnają Państwa ksiądz Andrzej Majewski
i ksiądz Dariusz Kowalczyk, chciałoby się powiedzieć na koniec buon pranzo.
<laughs> Wszystkiego dobrego. Dziękujemy za uwagę.